GeoGuessr w naszym wykonaniu to nie jest taka prosta sprawa.
Zresztą mogliście się o tym przekonać na poprzednim odcinku z tej serii.
I tym razem wcale nie będzie łatwiej.
Bo przed nami koła fortuny.
Na których do wylosowania mamy różne rzeczy, między innymi jaki będzie czas rundy, czy możemy się poruszać, czy możemy stać w miejscu, czy przybliżać, czy może zadzwonimy do przyjaciela w ramach pomocy.
Albo nic się nie stanie.
A jak nam pójdzie? Przekonajmy się razem wszyscy.
Wylosujmy zatem sobie czas.
A na pierwszą rundę czas będzie wynosił...
pięć minut. Jest, jest okej. Myślę, że git.
Freeze będzie z nas dumny.
Git.
Twoje pięć minut.
Twoje pięć minut w GeoGuessr.
A czy będą jakieś tarapaty przy tym?
Miejmy nadzieję, że nie, także kręć kołem. Ale mi się to tnie wszystko tutaj.
Dalej, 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 dalej!
No i proszę, proszę bardzo, dziękuję.
Tak! <laughs> Dobrze! Rozgrzewkowy musi być prosty, jest git.
No, a wiesz, co jest najgorsze? Że zgadniemy źle, jak nie mamy utrudnień.
<laughs> Nie no, co ty? My? <laughs> My? Patrz teraz.
Mhm.
Oho.
A, o! Bardzo ładne krzaczki.
O!
Super.
Dog.
Bocian!
<laughs> Tak, tak.
Samolot! W T.
W T F chyba.
To jest teraz adekwatne do wszystkiego.
O! Patrz, patrz, patrz.
To będzie Anglia.
To jest Irlandia. Ej, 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 ej!
No...
Co to? To, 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 to.
Co? To jest samochód tak zwany. Ludzie się tym poruszają. Podobno.
A to, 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 to.
To jest brama.
Mówisz? Patrz, wąskie strasznie trasy mają tutaj.
To jest autostrada.
<laughs> To chyba u ciebie.
Kurwa, to jest Grójec!
Czekaj.
W Grójcu jesteśmy.
Tego tu wcześniej nie było.
Śledzin.
Właśnie podejrzewam spier...
Jedziesz, jedź, maleńka.
Jada, jada! Że tu kogoś srającego znajdziemy. Już jest samochód.
<laughs> Ale drzwi otwarte, więc...
Ej, ej, ej! Ej, ej, ej!
Ej!
<laughs> Jak nic.
Ej, czy on...
Mi się wydaje, że albo zbiera grzyby, albo plantuje grzyby, nie?
Jedź, jedź jeszcze, podjedź, podjedź. Planci grzyba.
Gdzie on jest?
A gdyby tak teraz uciekał, podciągając spodnie? <laughs> Weź podjedź jeszcze, podjedź dalej. Nie ma gnoja.
Maksiu! Nie ma, nie ma go, gnoja.
Przestraszył się, spalił się ze wstydu. To dlatego na pewno.
Mamy trzy minuty, więc zaczynam się bać, że nie znajdziemy nic więcej, wiesz o tym.
Nie no, co ty, jesteśmy w Puszczy Białowieskiej. Jest taka? Białowieska? Jest, nie?
Tak.
Białowiejska.
Białowiejska.
<laughs> Uwaga. Y, Old Spice.
Teksas. <laughs>
<laughs> Chyba nie? Patrz jaka architektura, prawda? Widzisz?
Wspaniała.
Widzisz?
Zachwycająca. Zapiera dech w piersiach.
Tak, tak, tak. A ta pogoda, Boże.
W cycorach.
Chodź, potrącimy ich, co?
<laughs> Dawaj, to są pięćdziesiąt punktów jedzie.
<laughs> Jadę.
O, mówiłem, że jesteśmy na autostradzie. Jaki znak tam jest?
Nie widzę nic. Mogę przeskoczyć przez płot?
Dawaj, skok przez płot zrób.
Mogę! No i chopie!
O, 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 uk, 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 uk.
Stopy mają uk, uk, faktycznie, uk, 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 rondo.
M H to jest, to jest, co to jest to M N H? To jest masno, chwa, masne chwasty to są.
To jest nazwa.
Co z tego, że chwasty są przez C H?
Longforgan. Zwolnij. Czasu mamy mało.
Nie.
Wróć.
Nie no, zjedź, no kurwa, byś donikąd jechała.
Nie, nie chcę zjechać. Właśnie na autostradzie znaki mogą być. Widzisz?
O, myślałem, że chciałeś dalej jechać tam, a nie zawrócić.
Widzisz? Widzisz?
Poka to!
Widzisz?
Nie widzę.
Edinburgh.
Edynburg.
Kaj to je! Kaj to je!
No, obo czterdzieści sekund, trzeba znaleźć.
O, o, o!
O jest, to czekaj, pięćdziesiąt kilometrów, to będzie...
tysiąc siedem kilosów.
Ale jak zaznaczysz w sumie Edynburg, to by pomylimy się tylko o pięćdziesiąt siedem kilometrów.
No to, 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 to jest, to jest, wydaje się, że dobrze.
No to S, dawaj, dawaj, dawaj.
Patrz. No i trafilibyśmy.
pięćdziesiąt siedem kilometrów.
<laughs>
Tak jest.
Ej, a nie powiedzieliśmy, czy jest jakiś ten limit tym razem. Gdzie ja nie wiem.
Halo?
Halo?
Ania, bo mamy limit, nie możemy się pomylić więcej niż sto pięćdziesiąt kilometrów.
A co się stanie, jak się pomylimy?
O, będzie przerąbane. Gadałem z szefem i powiedział, że, że będzie źle.
Tak?
No i jak nie cofnie swoich słów, to wypieram.
A, a co powiedział?
Żebym wypierdolił. No, dokładnie.
No to kiepsko, dobra, rozłączam się, tak.
Także wiesz, no, dobra, nara.
Pip.
Dobrze, co ty być, co będzie tym razem?
Sprawdźmy to!
Mam nadzieję, że coś fajnego. Na przykład brak utrudnień, fajnie by było, jakby, aha, mhm.
Stop, stop, stop.
O, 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 w dół, w dół, w dół, w dół, w dół.
O, no i chu.
No, a nie.
Wszystkie utrudnienia. No nie, ale patrz, jak niewiele brakło. Ale gówno.
Ja się założę, że będzie jeszcze w tym momencie minuta czasu.
<laughs> Nie, nie, nie.
Kręć kołem. Daj, minuta.
Sprawdzam! Nie, ja nie umiem w Multigo.
Sprawdzam!
O, pięć minut znowu.
Przepraszam, Multi, przepraszam.
Okej, okej, okej.
O, no twoje pięć minut ze wszystkimi utrudnieniami.
Dobra. Wszystkie utrudnienia, pięć minut. Okej. A no tak.
Ej, my byliśmy w podobnym.
Kurwa, a ja <laughs> jeszcze...
Nie możemy się ruszać. Nic nie możemy zrobić.
Yard House.
Czekaj, czy się skupi. Skup się. Ania!
Skupiam się. Już, już, już!
Ania, skup się!
Skupiam!
Do przodu pa- patrz. Widzisz po prawej stronie co jest?
Znak Midwest Bank. Kto ma Midwest Bank?
No coś, co jest na zachodzie, bo jest West, czyli będzie bank zachodni.
Wow.
Czyli mają też bank wschodni, czyli to jest gdzieś,
Główka pracuje. I zależny jest od banku centralnego.
który jest tu.
Kupię samochód?
Gdzieś. Cytując poprzedni odcinek, żółte pasy, żółte pasy, to musi być Ameryka, żółte pasy.
Tak, no żółte pasy.
Faktycznie gdzieś na zachodzie, gdzieś Nevada, coś takiego.
Tak? Myślisz, że to Nevada? Wiesz co, to są jakieś płaskie tereny na pewno, bo...
Ja nie wymyśl... Co? Są tu jakieś trzynaście...
Ta, tu idzie, widzisz?
No faktycznie, wal.
Chuj. <laughs> Jedyne dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt siedem kilometrów. Jak dla mnie blisko. Ja na spacerek tyle chodzę codziennie, no.
dwa tysiące trzysta kilometrów.
Ej, ale trafiliśmy w kraj jakby.
Tu, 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 tu.
<laughs> Ej, teraz możemy to handlować.
Halo szef, bo my przejebane mamy ogólnie. sto pięćdziesiąt kilometrów, ta? To zajebiście. dwa tysiące trzysta. Aha. Tut. Mamy wypierdalać.
<laughs> No to
Czym zawsze musimy mieć wszystko pod górkę. My sami to wymyśliliśmy, że mamy być utrudnienia, także super, naprawdę rewelacja.
To, to, to prawda.
Kręć tym mała.
It?
Jit.
It.
O.
Ja się czuję, ja się czuję w tym mocny.
Jak dla mnie bomba.
Nie wiem dlaczego, ale...
Tak, ja też. Wiesz co, to jest mój ulubiony tryb ogólnie.
No.
Jeszcze jakby tak z trzydzieści minut było, to by było super.
Mój drugi ulubiony.
Ga. O, o.
Nie.
No nie mogło być zbyt pięknie, bo jak nie my, to kto?
Przecież nawet kliknąć nie zdążymy, gdzie to będzie.
Nie no, my nie zdążymy? Chłopie. Aha.
A, to fajnie. Szef? Bo nie ma piętnastu sekund, jest dziesięć albo dwadzieścia. Aha, dziesięć? To się pie...
Nie! Aha, zwalniam się. Czekaj, gdzie są moje papiery?
Tak.
<laughs> Zwalniam się.
To ja idę po swoje. Ja też rzucam swoje. Odchodzę.
<laughs>
On powie, dobra, nie zesraj się. dziesięć sekund, ale poczekaj, teraz muszę ruszyć mózgiem. Ale najpierw czego mieć? To nie wiem, po co to robię.
Czym? No właśnie.
Tak, no.
<laughs> Trzy, dwa, jeden.
Akcja!
Co to jest?
Ty, ty, Świebodzin, szybko, Indie, z prawej strony, aha.
Azja. Tu, tu to jest? Tu, tu, tu.
No dobra, no tam może być, już strzelaj dwie sekundy!
A!
Szefie, to jeszcze więcej tych kilometrów. To proponuję zrobić teraz losowanie, ale zrobić przynajmniej dwie mapki. W sensie dwa razy na tym samym losowaniu.
Dobra.
Także kręć tym, kręć tym, kręć tym. Dawaj. I...
Bez chodzenia. Okej, okej.
O, okej, okej.
I uwaga.
No i tylko proszę, nie piętnaście sekund, których nie ma w ogóle w grze.
No właśnie, może ja to zmienię na...
<laughs> Żeby było.
No zostało pięć minut, jest git.
Na razie zostaw. pięć minut bez chodzenia. Gościu, te pięć minut.
Dobra, dobra. Odpoczynek będzie.
Dlaczego? Tak, zooma, zooma wyłącz.
Okej.
Mhm.
<laughs> Okay. No, wyłączam, wyłączam.
Chodzenie, zoom.
Oho.
Ania w szkole. Ja chodzę do szkoły. I zoom to school.
<laughs> O nie!
Rambo! Rambo sześćset.
Pierdol nam zaraz spuści.
Ej, ta stópki.
O! <laughs> Stópki. <laughs>
Albo po prostu buty się suszą. Architektura jest wyjątkowa.
Miska. <laughs>
W sumie te ubrania zgadzałoby się.
Ej. Śmieci. Gruz.
Jedzenie. Ktoś tam nie znak.
Nie.
Nie.
Kurwa. O.
O, chusteczki?
Mhm.
Ktoś lubi oglądać fajne rzeczy w aucie.
No, smutne romanse. <laughs> I płaczę wtedy. <laughs>
Gleba jest żyzna, ale jest sucho.
No, jak się tak słucham, to jest sucho. Ale mają klimat. Stylizację. <laughs> Udzieliło mi się, sorry. <laughs>
No dobra, plac zabaw, piaskownica.
Dziura?
Ej, jak oni jedzą tak? Weź zobacz na ten blok.
Ten?
No ten tu, no. I weź przybliż i niżej trochę daj, na pierwsze piętro. Z prawej strony. O, to co, nie, o tu, no. Jak oni jedzą obiad, skoro talerze mają na zewnątrz?
Jezu!
<laughs>
Nie. <laughs> Nie powiedziałeś tego.
<laughs> Powiedziałem to.
Nie powiedziałeś tego.
Nie jestem z tego dumny, ale musiałem to powiedzieć.
Jezu. To czekaj, patrz, widelce też są na zewnątrz, widzisz to?
O, widzisz?
No.
Elegancko. Pewnie dobrze siatkówkę odbierają, bo to antena siatkowa jest. O, przystanek.
Koniec.
Czy garaż, czy war.
Tak. Nie, chyba...
Komórka.
Sklep.
Sklep.
<laughs> Nie, no patrz, to wygląda, jakby to był towar.
To jest galeria. To jest galeria.
<laughs> Dwie nawet.
Ale jedna zamknięta, dobra. Fajny komplet, super.
I całkiem wysokie te samochody mają, to...
To w ogóle wygląda jak żalno w sumie. Nie...
W ogóle wydaje mi się zbyt zielono na ten rejon.
Dobra, to jest mój strzał, ale to jest dwadzieścia cztery sekundy jeszcze. dwadzieścia cztery sekundy, więc strzelej!
Guess. O. Ej, właśnie, człowieku, my jesteśmy spierdami. Tam przecież był czas.
Szefie. Bo jest źle, jest coraz gorzej. Przepraszamy wszystkich geografozoolifów, znawców tamtych, ekspertów. Sorry, profcio.
<laughs> Nie patrz, nie patrz na to.
Profcio, nie oglądaj.
Nie, nie, nie. Nie przyznamy się nikomu do tego.
Runda druga. No fajnie, fajnie, to...
Tak, no super, tak.
Ale zobacz, cegły, cegły są ładne, fajne, okej.
No, ta jest zablurowana.
O, bo tam, bo to jest prywatna cegła.
<laughs> No, chyba tak.
To jest prywatna piana, mini.
O, o, czekaj, czekaj, czekaj. Drasiniska.
Drawiniska.
Dra... A, drawiniska.
Drawini... A ciekawe, czy jest drawi wysoka.
<clears throat> No, ciekawe też, też się właśnie tak zastanawiałam, no.
No, bo drawi górna na przykład. Czyli tam wynaleźli jakąś drabinę. Czy nie? Nie. Okej.
Nie, nie.
To...
Tam linę wynaleźli i to bait jest.
A... A tamten duży budynek, tam za tym drzewem, tam o... To wygląda jak basen. Nie, albo za tym budynkiem jest basen.
A może to po prostu blok mieszkalny, co?
To... Myślisz, że nie mają basenu?
Mm. Nie, bo już ci mają, to <laughs> po co tamten basen, jak ci mają już <laughs> wspólny basen.
<laughs> Przychodzą sobie. A gdyby to były jakieś Czechy? Bo w sumie ten drawiniska takie...
No, może trochę takie czeskie jakby.
A w Czechach też są takie... A weź tak właśnie na granicy Słowacji, Austrii i Czech. Czy...
Patrz na to.
Dawaj, zrób to. dwieście sześćdziesiąt pięć kilometrów.
O.
Dla mnie wygraliśmy.
Ale jednak nie. Tak, ja też tak myślę. No, tam nie dzwoń nawet już do szefa. Ostatnie losowanie teraz. Co to będzie?
Ostatnia runda. No to zobaczmy. Zakręć kołem. A to będzie... Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie?
O!
To...
No dobrze! Mam ułatwienie!
Telefon do przyjaciela.
Let's go! Let's go! Wiesz, jaki będzie problem?
Nie mamy przyjaciół.
Jak wylosy... To jest drugoplanowy problem. <laughs> Pierwszy może być taki, że jak to będzie piętnaście sekund, to nie zdążymy zadzwonić. <laughs>
Telefon do przyjaciela może trwać minutę, więc jak mamy piętnaście sekund, to tak naprawdę mamy minutę piętnaście sekund.
A, w sumie racja, w sumie racja.
We smart, we smart, yes. Teraz będzie jeszcze siedem minut, to wygrana jest F T S.
Minuta, to mamy dwie, tak jakby, w takim razie.
Trzy, dwa, jeden. Poszło! Pokaż, co tu jest. Co tu mamy w ogóle? Może nie będzie potrzebować telefonu do przyjaciela. O, Grecja?
Może.
Ja Chorwacja wygląda w ogóle, ale nie, wzburzone jest to morze, więc w sumie trochę mnie to gubi. Hiszpania może?
Ale się przejechałam.
O, jaka ładna pogoda w sumie.
Czekaj, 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 czekaj. L.
El Morlaco.
O, o, S.
To... <clears throat> O, to jest łatwe. S, S, S. Dobra, trzydzieści sekund jeszcze zostało, jeżeli chodzi o rozglądanie się, więc teraz lecimy szybko. Dobra, mamy ustalone, że to jest Hiszpania. To będzie oczywiście gdzieś przy brzegu. Big Sofas. O, gdzie są Big Sofasy sprzedane? Wane.
<laughs> Sprzedany.
La Reception.
Cholera.
Cholera. dziesięć sekund.
Ile nam czasu zostało?
dziesięć sekund.
Almeria tam była jakaś. Almeria.
Almeria. O cholera, dobra.
Sebastian.
trzy, dwa, jeden, stop.
No, nic nie zrobimy.
Ale już koniec, nie ruszamy się.
Tak, nie mogę nic ruszyć teraz.
Nic nie ruszaj.
Cześć.
O, cześć Dawid!
Ty, czaisz, czaisz co?
Siema! Ej!
Praczu wbija do mnie na Discord i mówi tak: Dawid, chodź szybko na nagrywki do bjushee, znaczy chodź szybko na Discorda, już szybko, szybko, szybko. I siedzi ze mną Pitrucha i Pitrucha, ej, ja też mogę? I Praczu, nie, może zaraz. Kurwa, ja się poszczam. Tak się teraz smutno na Discordzie sam, kurwa, to tak olo, tak w pizdu.
Mamy, mamy minutę teraz.
GeoGuessr?
Słuchaj, patrz, mamy ten obrazek, który mamy teraz przed sobą. Mamy tylko minutę, żeby nam podpowiedzieć. Mamy ten moment. Gdzie my w tym momencie jesteśmy? Jaki masz pomysł? To jest telefon do przyjaciela.
To jest y, Hiszpania i po prawej stronie jest woda.
Brazylia.
Kurwa, Hiszpania jest, mówię ci!
Hiszpania, to będzie...
Brazylia jak chuj.
Jesteś najgorszą osobą do zadzwonienia, no.
Brazylia jak chuj.
Mówiłem, zadzwoń do ślepego. Nie.
A to jest na pewno Hiszpania? Skąd wiesz, że to jest Hiszpania?
Bo...
No, domena była S.
A Estonia. Nie, to będzie...
Estonia. S... Jest woda?
Ale jak...
To jest Hiszpania na sto
Tak.
Jest woda.
procent? A i gdzieś przy wodzie Madryt. Nie wiem, kurwa.
Trzy, dwa,
Kurwa.
Dobra, to.
jeden.
<laughs>
I...
No, północ. Super, dawaj, no dawaj.
Guess.
Sprawdźmy to.
No, mówiłem, że południe, to ty kurwa robisz.
siedemset.
Ja p... Żałosne.
No cóż.
Co?
Dawida mieszkanie.
Kampery i śmieci, no.
Dobra.
Kambodża.
Yy, Co pisze na tym śmietniku?
Napisane jest kurwa je...
Jest napisane.
<laughs> Ale opiął mikrofon, zaraz nie będzie działać. Coś, coś przerywa.
I przewrócone.
Gratulacje. Tak, gratulacje.
Dawid chyba przed chwilą buszował w tych śmietnikach, jedzenia szukał.
Ja myślę, że to jest Polska.
Ja myślę, że pierdoli.